Omoda siedem nadchodzi wielkimi krokami i już teraz wzbudza spore emocje. Chińska marka Omoda, będąca częścią grupy Chery, zyskała już rozpoznawalność w Polsce dzięki modelowi omoda pięć. Teraz jednak czas na coś większego, nowoczesnego S U V-a, który może sporo namieszać w swoim segmencie. Czego możemy się spodziewać? Przyjrzę się teraz wszystkim szczegółom. Omoda siedem wprowadza rewolucję w designie i technologii, co widać już na pierwszy rzut oka we wnętrzu. Centrum dowodzenia stanowi prawie szesnastocalowy ekran multimedialny, który nie tylko zachwyca rozmiarem, ale i funkcjonalnością. Nowością jest tutaj czujnik reagujący na gesty, czyli rozwiązanie znane choćby z luksusowych modeli B M W. To oznacza, że obsługa systemu będzie możliwa za pomocą prostych ruchów dłoni, bez dotykania ekranu. Za dwuramienną, nowoczesną kierownicą znalazł się ponad dwunastocalowy ekran zegarów, który prezentuje kluczowe informacje w cyfrowej formie. Z kolei konsola centralna zyskała więcej przestrzeni, co umożliwia wygodne korzystanie z ładowarki indukcyjnej i dodatkowych schowków. Dbałość o detale widać również w estetycznym połączeniu deski rozdzielczej z boczkami drzwi. Chińczycy zapowiadają, że Omoda siedem będzie ogromnym krokiem naprzód pod względem technologii, komfortu i bezpieczeństwa. To ma być pojazd, który spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających klientów. Omoda siedem mierzy cztery tysiące sześćset dwadzieścia jeden milimetrów długości i posiada rozstaw osi wynoszący dwa tysiące siedemset milimetrów. Te parametry plasują go w tym samym segmencie co na przykład Toyota RAV cztery. Pod maską nowego modelu znajdziemy hybrydę typu plug-in, która łączy silnik jeden pięć turbo z baterią o pojemności osiemnastu i trzech dziesiątych kilowatogodziny. Łączna moc wynosi imponujące trzysta czterdzieści koni mechanicznych, co sprawia, że Omoda siedem zapowiada się na dynamiczny i oszczędny pojazd. Producent obiecuje zasięg do tysiąca dwustu kilometrów na jednym ładowaniu i tankowaniu, co czyni ten model świetnym wyborem zarówno do miasta, jak i na dalsze trasy. Warto jednak dodać, że na ten moment napęd będzie dostępny jedynie na przednie koła. Póki co wersji All W D nie przewidziano, a to wielka szkoda. Omoda i jaecoo rozwijają swoje gamy modelowe w szybkim tempie. Wkrótce zobaczymy mniejszego S U V-a jaecoo pięć, oraz elektryczny model jaecoo sześć. Natomiast w ofercie Omody pojawi się flagowy S U V Omoda dziewięć. To pokazuje, że chińska marka ma bardzo ambitne plany i stawia na dynamiczny rozwój, dostosowując się do potrzeb różnych grup klientów. Omoda siedem wygląda na bardzo ciekawy i obiecujący model. Nowoczesne wnętrze, innowacyjne technologie i mocny napęd hybrydowy to atuty, które mogą przyciągnąć klientów. Niemniej jednak rynek S U V-ów w tym segmencie jest niezwykle konkurencyjny, a Toyota RAV cztery, Hyundai Tucson czy Kia Sportage to rywale, z którymi niełatwo wygrać. Kluczowym pytaniem pozostaje, jak Omoda siedem poradzi sobie w codziennym użytkowaniu. Czy oferowane technologie są intuicyjne? Czy hybryda typu plug-in rzeczywiście zapewni obiecywany zasięg i niskie zużycie paliwa? I wreszcie, czy klienci w Polsce przekonają się do chińskiej marki, która dopiero buduje swoją pozycję na rynku? A co wy myślicie? Czy Omoda siedem ma szansę zdominować segment średniej wielkości S U V-ów? Co najbardziej przykuwa waszą uwagę w tym modelu? Nowoczesne wnętrze, moc hybrydy czy może atrakcyjny design? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym graczu na rynku. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!